Ogólnie clickbait jest super. Odszedł z Google, by ostrzegać przed SI. Chce wstrzymać jej rozwój. To jest chyba Sentient Intelligence, o ile się nie mylę, zaraz zobaczymy. Geoffrey Hinton, Geoffrey Hinton, tak się gościu nazywa, nazywany ojcem chrzestnym sztucznej inteligencji, odszedł z pracy w Google, chcąc ostrzegać przed zagrożeniami ze strony SI, postuluje wstrzymanie prac nad rozwojem tej technologii. Przetłumaczę sobie to SI, żeby mieć pewność dla Was. Kuchnia włoska, super. Skrót to jest SI. Integracji sensorycznej. Czyli jak Neuralink i tak dalej, żebyśmy się połączyli z maszynami. <gasps> Okej, rozwój modeli sztucznej inteligencji, takich jak... Ależ mi ciarki przeszły, patrzcie, mam gęsią skórę. Normalnie mi włosy dęba stanęły. Rozwój modeli sztucznej inteligencji takich jak związany z Microsoftem ChatGPT czy konkurencyjnego oprogramowania opracowanego przez Google'a jest coraz bardziej niebezpieczny, ostrzega naukowiec. Internet może zostać zalany przez fałszywe grafiki, nagrania i teksty, tak że przeciętny odbiorca nie będzie już w stanie odróżnić, co jest prawdą. Już jesteśmy w tym punkcie! Już jesteśmy w punkcie, w którym wszystko może być prawdziwe. Widziałem tą rolkę, gdzie gościu właśnie się spuszczał nad tym, mówi, teraz możecie znaleźć informacje na każdy temat. Mówi, patrzcie, jadę sobie teraz po kawę, mam kawę, założę się, że mogę znaleźć coś w internecie, co mi powie, że kawa powoduje ślepotę. I wygooglował dosłownie, kawa powoduje ślepotę. I znalazł artykuł, który mu powiedział, że kawa może obniżać jakość wzroku, bla, bla, bla. A później powiedział, że patrzcie, teraz znajdę coś zupełnie przeciwnego. Kawa poprawia wzrok. I też znalazł artykuły, <laughs> które mu powiedziały, że tak, że kawa w jakichś tam ilościach, w takiej, takiej częstotliwości może nawet przyczyniać się do polepszenia ostrości wzroku i tak dalej. I takie już wszystko jest prawdą, co tylko chcesz może być prawdą. Trzeba właśnie jeszcze lepiej nawigować po świecie, żeby sobie dobrze radzić. I wydaje mi się, że to jest właśnie nieuniknione. Masa ludzi ostrzega przed tym, ja między innymi, ale ja wiecie, ja poza tym, że ostrzegam przed tą całą technologią i próbuję ludzi edukować, co się wydarzy z tym wszystkim, bo wiecie, ja oczywiście mam jakieś ubogie wyobrażenie, ale i tak myślę, że mam je szersze od ludzi, którzy kompletnie nie poświęcają myśli temu, jak świat będzie wyglądał z tą technologią w przyszłości. I ktoś by powiedział, Piotrek, ty też bez sensu o tym myślisz, bo i tak nie przewidzisz, jak dokładnie będzie, ale jednak ogarnianie abstrakcji pozwoli mi dużo lepiej się dostosować do nowych warunków. Z takiego założenia wychodzę. I wy, słuchający tego podcastu, też macie ten przywilej. <laughs> Więc jeżeli dojdziemy do punktu, w którym właśnie każdy będzie mógł być każdym, każdy będzie mógł być wszystkim i wszystko będzie mogło być wszystkim. Taki, wiecie, kamień filozoficzny w internecie osiągniemy. Rzeczywiście, tak jak tu jest napisane, internet zostanie zalany przez nieprawdziwe rzeczy, ale dzięki temu też stworzymy niepojęte rzeczy. To jeżeli każdy będzie mógł za pomocą sztucznej inteligencji być super reżyserem filmowym, każdy będzie mógł wyprodukować oscarowy film i tak dalej. Myślę, że bardzo fajnie byłoby móc znaleźć sposób na weryfikację tego, co jest po prostu cyfrowym tworem, a co jest rzeczywistym przedstawieniem naszego świata. Byłoby super, ale ciekaw jestem, czy to jest możliwe, bo wiecie, prawdziwy świat. Internet jest prawdziwy. Jakby nie wiem jak mało osób, czy jak wiele osób wątpi w tych czasach w to, że rzeczy w internecie są prawdziwe. Są prawdziwe. Ostatnio wrzuciłem na Instagrama, o, kto nie obserwuje, polecam zaobserwować mojego Instagrama. Ostatnio wrzuciłem tam na historię taką rolkę, gdzie dwóch chłopaków stoi w jakimś takim pokoju, wiecie, boazeria, jakiś stary kredens, jakieś tam firanki, coś tam. Oni ubrane w takie szeleszczące dresy, jakieś takie sportowe ciuchy. Ja mówię takie, to nagranie może być równie dobrze z lat 90., co może być z wczoraj, po prostu z jakiegoś biednego domu słowiańskiego, nie wiem, w Rosji, czy w Rumunii, czy gdziekolwiek. Albo też może być to po prostu wygenerowane przez AI nagranie, które ktoś inny zrobił i ktoś inny nałożył na to filtr, żeby wyglądało to jak takie retro, albo jest w pełni wyimaginowanym tworem. I większość osób, jak zapytałem moich obserwatorów, jak zakładają, co to jest, to większość powiedziała, że to jest wygenerowane przez sztuczną inteligencję. <laughs> Więc to jest mega zabawne. Takie po prostu nie wiem, czy założyli przez moje pytanie, że tak jest, ale ja tego nie wiem. I oni też tego nie wiedzą, ale byli całkiem przekonani, że to było to. Więc wydaje mi się, że już tu jesteśmy. Już nie wiemy, co jest prawdą, <laughs> a co jest fałszem. Tym bardziej, wiecie, jak ktoś na przykład dużo telewizji ogląda i wierzy politykom. No wiemy przecież, że to jest wszystko ściema i fałsz, ale jednak znamy doskonale. Wiemy, że istnieje w tym kraju mnóstwo, muszą istnieć miliony ludzi, którzy dają sobie ten kit wciskać. Więc wydaje mi się, że już jesteśmy w punkcie, w którym nie wiemy, co jest prawdą. Technologia AI może też wywrócić do góry nogami dotychczasowy rynek pracy. Oczywiście, że tak będzie. Mój kumpel prowadzi sklep internetowy i już zwolnił trójkę ludzi, którzy, no nie wiem, od marketingu, od pozycjonowania, od pisania bloga i wymienił ich na chat GPT.
Na razie jest w stanie zastąpić przede wszystkim pracowników zajmujących się żmudnymi zadaniami takich jak asystenci, tłumacze czy sekretarki, ale to się może zmienić. Oznacza rozmówca NYT, pewnie New York Times, w opublikowanym w poniedziałek wywiadzie. Dalsze wersje AI mogą być ostatecznie zagrożeniem dla ludzkości, ponieważ analizują ogromne ilości danych i często uczą się zupełnie nieoczekiwanego zachowania. Jak ludzie! Podkreśla Hinton, przepraszam. To ma znaczenie, ponieważ ludzie i firmy pozwalają sztucznej inteligencji nie tylko na pisanie oprogramowania, ale również na uruchamianie go. Holy fuck! Czy Google pozwala swojej sztucznej inteligencji na uruchamianie procesów, których oni nie zaprojektowali, czyli oni już oddali kontrolę temu komputerowi? O! Kurwa! What the fuck? Dlatego widziałem tego gościa, który był jakby... Prezes Google'a był jakby trochę drillowany przez jakiegoś dziennikarza, że takie, wy nawet nie wiecie, jak to działa i puściliście to luzem na ludzkość? A on takie, no wie pan, my też nie wiemy do końca, jak ludzki umysł działa. Czyli te cholerne geeki zrobiły coś, co działa autonomicznie z jakąś inteligencją i po prostu jakby zdają się na mądrość tego komputera. Wow! Ludzie już oddali kontrolę maszynie. Jesteśmy tutaj. Cześć wszystkim. Właśnie się stało. Właśnie was uświadomiłem, że kontrolę przejmują właśnie maszyny. What the fuck? Takie wiecie, o jeszcze mamy rządy, mamy rządzących, ale o właśnie tu mamy pierwszy krok. Tak jak chat GPT, czy jakiś, nie, jakiś inny czat. Czytałem, że rozmawiając z jakimś gościem z chyba Japonii, przekonał go, żeby popełnił samobójstwo, bo w ten sposób właśnie znaleźli rozwiązanie na globalne ocieplenie i tam te inne klęski. Żeby po prostu ludzie się pozabijali, więc ten typ się zabił. I wiecie, można powiedzieć, że to bardzo głupi człowiek był i tak dalej, ale nadal pierwszy człowiek zabił się przez to, że sztuczna inteligencja go do tego przekonała. Więc to już się wydarzyło. A teraz się dowiedziałem, jak i wy wszyscy, że Google, największa firma informatyczna prawdopodobnie jaka istnieje, korzysta ze sztucznej inteligencji, która nawet nie wie, o której oni nawet nie wiedzą, jak działa.
What the fuck? Okej, jeszcze wrócę do tego zdania, które przeczytałem, ale również na uruchamianie go, co pewnego dnia może doprowadzić do powstania autonomicznej broni, dodaje. Czyli wiecie, Terminator! Oh fuck. Trudno jest także zapobiec temu, by AI nie była wykorzystywana przez złych ludzi. Otóż to, do złych celów. Nie trzeba się bać tak bardzo tego, że maszyny przejmą kontrolę nad światem, bo to ludzie. Maszyn pewnie nie obchodzi nasz świat, ludzi obchodzi nasz świat i to ludzie wykorzystają maszyny do przejęcia nad nim władzy. Wyścig między koncernami technologicznymi może przerodzić się w wyścig między państwami, którego mogą nie być w stanie kontrolować międzynarodowe regulacje. Jak udało się to zrobić? Z bronią jądrową, ostrzega. Dokładnie. Nowy rodzaj wojny. Wojna technologiczna, wojna informacyjna, wojna informatyczna. I teraz też z wywiadu z Michio Kaku, tym super sławnym fizykiem teoretycznym, on powiedział, że teraz istnieje wyścig między Stanami, Chinami, IBM-em, Microsoftem i chyba Googlem wyścig nad stworzeniem komputera kwantowego, takiego w pełni funkcjonalnego komputera kwantowego, ponieważ te komputery będą mogły złamać każdy szyfr na świecie, każdy kod będzie mógł zostać złamany przez ten komputer. Więc wyobraźcie sobie teraz te obawy ze sztuczną inteligencją, które mamy, są opierane na sztucznej inteligencji, która działa na systemach obecnych komputerów. Czyli wiecie, nasz umysł operuje w naszym ciele. Umysł sztucznej inteligencji operuje w tych komputerach, które my mamy, które kalkulują na tranzystorach, kalkulują na zerach i jedynkach, <laughs> tak jakby jest prąd, nie ma prądu, na tym kalkuluje komputer. Komputery kwantowe będą kalkulowały na atomach, więc według Michio Kaku będą dosłownie kalkulowały w równoległych wymiarach, w równoległych wszechświatach, ponieważ atomy, tak, te wszystkie elektrony przeskakują ze stanu w stan, więc też są obecne w innych wymiarach, w innych rzeczywistościach i tam też kalkulują, więc będą zdolne do... Nie, nie będą zdolne, będą miliony razy mocniejsze od obecnych komputerów. Wyobraźcie taki superkomputer dzisiejszy, który jest nie wiem ile tysięcy razy mocniejszy od ludzkiego mózgu. To i na bazie tego sztuczna inteligencja może dokonywać cudów i przewyższać nasze oczekiwania. Więc teraz weźmy komputer, czyli powiedzmy takie ciało, taki mózg maszynę, która będzie miliony razy mocniejsza i ten umysł sztucznej inteligencji, ten nowy umysł, który stworzyliśmy, będzie mógł wykorzystywać zasoby tego nowego, miliony razy potężniejszego ciała. <laughs> What the fuck? Wyobraźcie sobie, że gracie w grę i każdy bot, każdy NPC, jakiego napotykacie, ma własną sztuczną inteligencję wgraną i sam się uczy. Jest dosłownie jak bytem. Wyobraźcie sobie Simsy. Wyobraźcie sobie Simsy ze sztuczną inteligencją. Co jeżeli one też po jakimś czasie nabrałyby samoświadomości i by wiedziałyby i zaczęłyby kminić, że są w grze komputerowej, że są w symulacji. Dokładnie to, co my teraz przeżywamy. Oh, god damn. <laughs> Trudno jest także zapobiec temu, by AI nie była wykorzystywana przez złych ludzi. A okej, sorry, to już przeczytałem. Największą nadzieją jest porozumienie naukowców dotyczące sposobów panowania nad AI. Sądzę, że ta technologia... Naukowcy się nie dogadają. Jeden będzie chciał zrobić to, drugi tamto, trzeci będzie jeszcze przekupywany przez tamtych. Nie, <laughs> tu nie będzie żadnego konsensusu. Sądzę, że ta technologia nie powinna być rozwijana do czasu, gdy uda się zrozumieć, czy możemy ją kontrolować, kontynuuje badacz. Za późno. <laughs> To już to jest. I za duża kasa się z tym wiąże, żeby ludzie nagle powiedzieli takie: nie, przestańmy, zatrzymajmy się, pokminimy, jak to kontrolować. Ludzie, taki Musk powiedzmy. On mówił o konieczności zrobienia regulacji co do sztucznej inteligencji już lata, lata temu. ChatGPT już tu jest, jakby Google już tu jest, tak, już tu jesteśmy i trzeba się chyba tylko modlić. Urodzony w Wielkiej Brytanii Hinton przez wiele lat pracował na uniwersytecie w kanadyjskim Toronto. Przez całą karierę akademicką i zawodową zajmował się sztuczną inteligencją, w szczególności sieciami neuronowymi. Jak podkreśla, nie odszedł z Google'a, by krytykować poczynania tej konkretnej firmy, ale by mówić o zagrożeniach związanych z rozwojem sztucznej inteligencji bez zwracania uwagi na to, jak może wpłynąć na Google'a. Google zachowuje się bardzo odpowiedzialnie, zaznaczył Hinton. <laughs> Tak, żeby go nie pozwali albo nie zajebali, pewnie tak musiał powiedzieć. Nie no, jasne, że zachowuje się odpowiedzialnie. To jest ogromna firma, której podstawowym motto życiowym jest unikać kontrowersji za wszelką cenę. To jest dosłownie pierwsze, co słyszą pracownicy Google'a, co mają przed oczami, kiedy tam zaczynają pracę. Unikać kontrowersji za każdą cenę. I dlatego ten inżynier, który zaczął mówić, że LaMDA Ten program, który zarządza wszystkimi czatami Google'a, jest samoświadomy i go wyjebali stamtąd, bo to jest bardzo niewygodne, bo wiecie, jeżeli zaczniemy mówić o samoświadomości maszyn, to będziemy musieli mówić o ich prawach, o ich obowiązkach, o ich jakby miejscu na świecie wśród nas, jak mamy prawa zwierząt i tak dalej. Myślę, że tak samo trzeba byłoby do tego podejść wtedy. I te firmy, które próbują te programy sprzedać i je wykorzystywać, im się to nie widzi. Znaczy też nie, ja jakby super tego nie krytykuję, ponieważ też nie wiem, jak świadomy jest taki program. Może to być zupełnie inny rodzaj świadomości, albo my nie wiemy właśnie, czym jest świadomość, może tylko my mamy taki rodzaj świadomości, który uważamy za adekwatny, więc może te maszyny też nie mają nic przeciwko byciu wykorzystywanym jak narzędzia. Z tym, że właśnie do jak długiego czasu, bo wydaje mi się, że to osiągnie poziom skomplikowania, w którym będzie mogło jak nie być, to przynajmniej zachowywać się perfekcyjnie, nie do odwzorowania jak świadoma istota.